Dobry nasz Ojcze, chcę Ci bardzo podziękować za to, że jesteś tutaj z nami, za cały ten dzisiejszy program. I proszę, żeby i teraz, żebyś prowadził nas do miejsca, w którym chcesz nas widzieć. W imieniu Jezusa. Amen. Jeżeli ktoś patrzył na program, to być może zobaczył, że w tym momencie powinien mówić Darek Lazar, pastor Darek Lazar. Natomiast jest coś takiego w grupie misyjnej, jeżeli ktoś tak bardziej był zżyty z grupą misyjną, to wie, że takie zmiany to nic nowego. Prawda? Że miała być jedna osoba, mówi ktoś inny, że coś miało być w programie, ale później o 180 stopni zmiana kierunku i jakby, no właśnie. Niektórzy zrzucali winę trochę na ukraińską spontaniczność siostry Walentyny. Zwłaszcza ludzie o takiej bardziej niemieckiej mentalności, takiej bardziej dokładnej, wiecie, tak nie mogli się pogodzić z tym. Natomiast osobiście jestem przekonany, że chociaż może to czasami wynikało z tej spontaniczności siostry Walentyny, tak sobie myślę, że częstokroć mogło to być związane z tym, jak Duch Święty prowadzi. I z jednej strony właśnie bardzo to szanowałem, że grupa jakby w tym swojej konstrukcji potrafi być bardzo elastyczna, że to nie był głaz, którego się nie da poruszyć, ale w zależności od różnych sytuacji szukaliśmy, tak wierzę, najlepszego rozwiązania. No właśnie, Duchowi Świętemu nie da się postawić jakiś ramek, Ducha Świętego nie da się upchnąć w jakieś schematy. W Ewangelii Jana w rozdziale 3 i 8 wersecie mamy tą słynną wypowiedź Pana Jezusa na temat właśnie Ducha Świętego i Jezus powiedział tam takie słowa: wiatr wieje gdzie chce i słyszysz Jego głos, ale nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd zmierza. Tak jest z każdym, kto się narodził z Ducha. Wiatr wieje gdzie chce. Nie jesteś w stanie kontrolować wiatru. W Księdze Kaznodziei Salomona w 8 rozdziale, 9 wersecie czytamy takie słowa na temat wiatru. Nie ma człowieka, który by miał moc nad wiatrem i mógł go zatrzymać. I to jest piękne, że Ducha Świętego, choćbyś nie wiem jak się starał, to i tak go nie zatrzymasz. Jeżeli chciałbyś kontrolować w jakiś sposób Ducha Świętego, to nie jesteś w stanie tego uczynić.
Ja niejednokrotnie tak starałem się trochę wczuć, kiedy czytałem historię naszych pionierów, kiedy wczytywałem się, jak to wyglądało na samym początku ruchu adwentowego, to powiem wam szczerze, że nieraz się zastanawiam, czy my byśmy dzisiaj to wytrzymali. Że czy my byśmy po prostu potrafili to zaakceptować. Pamiętam jak takie wzmianki, kiedy właśnie czytałem o tych pierwszych nabożeństwach gdzieś adwentowych, kiedy mieli spotkania modlitewne, była tam jakaś grupka i tam nieraz była taka wzmianka, że moc Boża zstępowała na nich i na przykład jedna osoba padała do przodu. Nie wiem, jakbyście się zachowali na nabożeństwie modlitewnym, jeżeli w taki sposób Duch Święty by się zamanifestował, prawda? Bo raczej takie rzeczy, zaraz mamy jakieś takie czerwone światło, zaraz nam się to bardzo źle kojarzy z jakimiś charyzmatycznymi ruchami. I oczywiście trzeba uważać, natomiast co jeżeli Duch Święty w taki sposób chciałby zadziałać dzisiaj w Kościele, w XXI wieku? Czy potrafiłbyś to przełknąć? Czy potrafiłbyś to zaakceptować, że Duch Święty w taki sposób może zadziałać? A co, jeżeli wiatr wieje tam, gdzie tego zupełnie nie oczekujesz i w taką stronę, w którą stronę się nie spodziewasz? Ludzie przychodzą i odchodzą, organizacje zawiązują się i rozwiązują, instytucje powstają i upadają, strategie przemijają, formy się dezaktualizują, wizje idą w zapomnienie. Grupa misyjna Trzej Aniołowie w swoich takich organizacyjnych strukturach wczoraj była, dzisiaj <laughs> czy jutro już jej nie będzie. Wszystko przemija. Wszystko, ale Biblia mówi, że co nie przemija? Słowo Boże nie przemija. I póki świat będzie istnieć, to kiedy będziemy otwierać Księgę Apokalipsy na rozdziale 14 i wersecie od 6 po 12, to przeczytasz tam o trzech aniołach. Prawda? Słowo Boże nie przeminie. Duch Święty nie przeminie, do samego końca będzie działał tutaj na tej ziemi i będzie miał ludzi, którzy będą pełnić misję tych trzech aniołów. Czy to się komuś podoba, czy nie.
Wiecie, przeanalizowałem w ostatnim czasie, tak pokrótce oczywiście, wszystkie teksty w Starym Testamencie, gdzie występowało słowo duch. I taki jeden bardzo prosty wniosek, który mi się rzucił, że Duch Święty działa przez człowieka. To takie oczywiste i proste. Duch Święty działa przez człowieka. On nie działa przez instytucje, przez organizacje. Oczywiście, jeżeli są tam ludzie, którzy potrafią współpracować z Duchem Świętym, to i Duch Święty tam jest. Ale sama instytucja czy organizacja w sobie, jakaś struktura jest martwa. Tak, jest martwa. Jeżeli tam nie ma ludzi poruszonych przez Ducha Świętego, to jest to nic nie warte z Bożej perspektywy. Duch Święty działa przez człowieka. Są dziesiątki tekstów, gdzie opisane jest. Tak sprawdzałem w Biblii Warszawskiej, bo zobaczyłem, że w języku hebrajskim to tak trochę inaczej się rzecz ma. Ale kiedy przeglądamy tak Biblię Warszawskie, to możemy zobaczyć, że Duch Święty na kimś spoczął, kogoś ogarnął, kogoś opanował, kimś zawładnął, na kogoś stąpił, w kogoś wstąpił, kogoś pobudził, komuś został dany, na kogoś został wylany, na kogoś przypadł, kogoś poprowadził, kogoś posłał, kogoś wypchnął, przez kogoś przemówił. Wiele różnych czasowników jest jakby wymienionych, kiedy jest mowa o Duchu Świętym, który działa właśnie na ludzi i działa przez ludzi. I dzięki temu właśnie Boże dzieło na tym świecie mogło się posuwać do przodu, tak? Bo Bóg zawsze miał ludzi, którzy w jakiś sposób odpowiadali na ten Jego głos. I te teksty są cały czas w odniesieniu do jakiegoś konkretnego człowieka. Te teksty zawsze są w odniesieniu do konkretnego człowieka, ewentualnie do jakiejś grupy osób. Prawda? Do jakiejś grupy osób. I wiecie, tak chciałbym zrobić z wami taki krótki przegląd tych niektórych tekstów. Może nawet nie będziemy się jakoś tak wczytywać, ale żeby wyciągnąć ogólne wnioski. Duch Święty przychodził do ludzi, którzy byli tak duchowo głodni. Duch Święty przychodził do ludzi, którzy byli duchowo głodni. Wiecie, jak na przykład przyszedł do Elizeusza, stąpił na Elizeusza, który jak Eliasz odchodził, to pamiętacie, on miał jedną tylko prośbę w sercu, tak, żeby te dwie części ducha, który był w Eliaszu, żeby teraz przypadły jemu, prawda? On był głodny. On był głodny, on chciał tego ducha, który był w Eliaszu. Przychodził do ludzi spragnionych zmian.
Słuchajcie, którzy nie mogli patrzeć na niedolę ludu Bożego, tak jak przyszedł do Gedeona. Tak Gedeon tam pracował sobie, wyklepywał to ziarno w tej... Gdzie on to robił? W tłoczni, prawda? Ale i nie mógł się pogodzić z tym, że tak wygląda stan ludu Bożego, tak wyglądał stan ludu Bożego w tamtym czasie. I Duch Święty też przyszedł do niego. Przychodzi do ludzi, którzy nie chcą stać bezczynnie, gdy Bóg jest lżony, tak jak przyszedł do Dawida i przez jego ręce pokonał Goliata. Słuchajcie, przychodzi do tych, którzy jak Symeon i Anna oczekiwali na spełnienie się proroctw, prawda? I oni jedynie gdzieś tam w narodzie izraelskim, w tym dziecku potrafili rozpoznać właśnie tego Mesjasza. No właśnie, Duch Święty przychodzi do takich ludzi. I można zobaczyć, że niejednokrotnie przychodził właśnie niczym grom z jasnego nieba, może się wydawać w takich najmniej oczekiwanych momentach. Po 40 latach bytności Mojżesza na pustyni, gdy cały Izrael tkwił w odstępstwie i wszyscy już do tego przywykli, to Duch Święty właśnie spoczął na Eliaszu. Przyszedł do Samuela, gdzie objawienia prorockie już dawno zanikły, już jakby ludzie w ogóle może już nie oczekiwali, że teraz jakiś prorok się pojawi. Czy przyszedł, wstąpił na Jana Chrzciciela, gdzie ludzie może też już po ostatnim proroku Malachiaszu, to już 300 lat czy 400 lat minęło od proroka Malachiasza i kto by tam jeszcze oczekiwał, prawda, że Duch Święty w taki sposób będzie się manifestował. Ale Bóg przychodził, tak? Ale Bóg przychodził. Czy ludzie byli na to przygotowani, czy ludzie oczekiwali tego, czy tego pragnęli. Duch Święty przychodził i szukał ludzi, na których będzie mógł spocząć. Przychodził do tych, czy na tych wstępował, którzy po ludzku byliby wybierani jako ostatni. Właśnie przyszedł do Dawida, który był najmłodszy z rodzeństwa i nawet prorok miał go na końcu swojej listy. Czy przeszedł właśnie do Gedeona, który też uważał się tak niegodny, najmłodsi, najmniej godni. Duch Święty był z tymi, którzy dawali się prowadzić. I wiemy, że diabeł też na różne sposoby starał się zatrzymywać Ducha Świętego.
Diabeł na różne sposoby starał się zatrzymywać Ducha Świętego, ale to, co sobie powiedzieliśmy, tak jak ty nie możesz zatrzymać Ducha Świętego, tak i szatan z całą swoją armią nie może zatrzymać Ducha Świętego. Ale skoro Duch Święty działa przez ludzi, no to szatan starał się zatrzymywać ludzi, hamować ludzi. Wtrącał ich do więzień, prześladował ich, starał się zabić. Prawda? Mamy historię Jeremiasza, Dawida, Daniela. Wiele ich było. Niejednokrotnie mu się to udawało, tak jak w przypadku Abla, Izajasza czy Zachariasza, a w Nowym Testamencie krew była przelewana jeszcze bardziej obficie. Ale chociaż ci ludzie odpadali, to Ducha Świętego nie dało się zatrzymać. Wiecie, to pokazuje tylko, że te duchy się nie lubią, te duchy się nienawidzą, te duchy nie mogą ze sobą funkcjonować, tak? Diabeł myślał, że jeśli zabije człowieka napełnionego Duchem Świętym, to i ten duch przepadnie gdzieś. Ale tak to nie działa. Gdy zginął Abel, Bóg znalazł Sema. Gdy Saul się sprzeniewierzył Bogu, znalazł Dawida. Gdy Elizeusz został zabrany, Bóg miał już przygotowanego Elizeusza, prawda? Gdy odszedł Mojżesz, Bóg znalazł Jozuego. Gdy odchodził jeden prorok, to Bóg znajdował kolejnego, właśnie na którym jego duch mógł spocząć. I tak to trwa do dnia dzisiejszego, moi drodzy, prawda? Tak to trwa do dnia dzisiejszego. Cały czas Duch Święty szuka ludzi. Wiecie, bardzo mi się to podoba. Kiedy czytamy właśnie drugą Księgę Królewską, kiedy jest mowa o Elizeuszu, pozwólcie, że przeczytam ten fragment. Druga Księga Królewska na rozdziale drugim, to tutaj, nie wiem akurat, czy ten przekład dobrze to oddaje, ale tu jest powiedziane: a gdy synowie proroków, którzy byli w Jerychu, zobaczyli go z naprzeciwka, powiedzieli: duch Eliasza spoczął na Elizeuszu. Wyruszyli, mu więc naprzeciw i pokłonili mu się aż do ziemi. Oni zobaczyli, że duch Eliasza spoczął na Elizeuszu. I wiecie, w języku hebrajskim jest tam słowo, dosłownie jest tam słowo odpoczynek. Właśnie, że on odpoczął na Elizeuszu. Tak mi się to podoba. To znaczy, że Duch Święty, wiecie, jest taki niespokojny, jak nie ma nikogo, na którym mógłby spocząć, tak? Że on chodzi i jakby no nie, kiedy nie może znaleźć jakiejś osoby, na której mógłby spocząć, to jest niespokojny. I zobaczył Elizeusza, spoczął na nim, odpoczął i mówi: tak, jest dobrze, tak, jest dobrze. Zgodzicie się ze mną, że chyba największą porażką, porażkę, jaką Kościół może odnieść, zarówno dla każdego pojedynczego chrześcijanina i dla Kościoła w ogóle, to jest moment, kiedy Duch Święty by od nas odszedł, prawda? Czy to nie jest największa porażka dla mnie osobiście, dla ciebie osobiście i dla całego Kościoła, jeżeli Duch Święty by od nas odszedł? Ale wiecie, jest jeszcze... Kościołowi jakby zagraża jeszcze jakby takie dodatkowe niebezpieczeństwo, jeśli utraci Ducha Świętego. Słuchajcie, jeżeli Kościół utraci Ducha Świętego, jeżeli ja i ty utracimy Ducha Świętego, to zagraża nam jeszcze dodatkowe pewne niebezpieczeństwo. No bo wiecie, ponieważ no jesteś chrześcijaninem, ponieważ to Kościół, no gdzie jak gdzie, ale w Kościele no Duch Święty powinien być, prawda? Gdzie jak gdzie, ale w Kościele Duch Święty powinien być. Więc jeżeli go nie ma, to zobaczcie, że może pojawić się taka tendencja, może pojawić się taka próba, żeby go podrobić. Prawda? No jeżeli nie mam Ducha Świętego, jeżeli mam pustkę, ale chcę uchodzić cały czas za dobrego chrześcijanina i chcemy cały czas uchodzić za Boży Kościół, to jedyną opcją jest to, że jak nie mamy Ducha Świętego, żeby podrobić Ducha Świętego. Ale to nie takie proste. I oczywiście wtedy, w cudzysłowie, z pomocą Kościołowi, chrześcijaninowi przychodzi szatan. Prawda? W takim momencie, w cudzysłowiu, z pomocą duchową przychodzi szatan. I wiemy, że część chrześcijaństwa już poszła w takim kierunku dawno temu. I to też jest zagrożenie dla mnie i dla ciebie, że będziemy starali się jakoś swoimi siłami podrabiać działanie Ducha Świętego. Na różne sposoby, prawda? Na różne sposoby moglibyśmy starać się podrobić Ducha Świętego. Duch Święty cały czas cierpliwie i czule, wierzę, prowadzi Kościół Adwentystów Dnia Siódmego. Nie chcę, żebyśmy zatracili swojej tożsamości. Chcę, żeby właśnie to przesłanie trzech aniołów cały czas nam towarzyszyło. Ale tak jak sobie powiedzieliśmy, On nie prowadzi machiny, On nie napełnia organizacji, On nie wlewa się w instytucje.
Ale On prowadzi ludzi. On napełnia ludzi, On pobudza ludzi, On ogarnia ludzi i On chce spocząć czy odpocząć na człowieku. Słuchajcie, to przesłanie jest bardzo proste i krótkie. I apel tak samo. Czy Duch Święty dzisiaj znajdzie tutaj ludzi, na których będzie mógł spocząć? Czy Duch Święty dzisiaj znajdzie tutaj osobę spragnioną, tak jak spragniony był Elizeusz, na którym będzie mógł spocząć? Czy jest tutaj ktoś głodny? Kochani, czy jest tutaj ktoś głodny? Jest tutaj ktoś głodny. <laughs> Tej duchowej. Czy jest ktoś spragniony? Biblia mówi tak. Biblia mówi tak. O wszyscy spragnieni, przyjdźcie do wód. I wy, którzy nie macie pieniędzy, przyjdźcie, kupujcie i jedzcie. Tak, przyjdźcie, kupujcie bez pieniędzy i bez zapłaty wino i mleko. Czemu wydajecie pieniądze na chleb, swoją pracę na to, co nie nasyci? Słuchajcie mnie uważnie, a jedzcie to, co jest dobre i niech wasza dusza rozkoszuje się tłuszczem. Nakłońcie swego ucha i przyjdźcie do mnie, słuchajcie, a wasza dusza będzie żyć. Amen. Powstańcie, kochani, będziemy się modlić. Drogi nasz Ojcze, Ty słyszałeś te westchnienia. Ty, Boże, widzisz, kto tu jest naprawdę głodny. Ty, Boże, widzisz, kto przyjechał na to miejsce spragniony Twojej obecności, Twoich obietnic, Twojego Ducha Świętego. Boże, tak dobrze nam słuchać tych wszystkich historii z przyszłości. I tak jak sobie myślę, że Elizeusz patrzył na te i mógł wspominać sobie na te wszystkie wielkie wydarzenia, które były udziałem Eliasza. I Boże, on miał pragnienie. Panie, wierzę, że są tutaj osoby, które pragną, które chcą Ci powiedzieć, że możesz też w nas odpocząć, że i w naszych sercach możesz znaleźć miejsce spoczynku. Ale wiemy, że Ty w nas nie będziesz odpoczywał, że Ty nas będziesz prowadził według swoich planów. Panie, nie według ludzkich planów, nie według ludzkich strategii, ale Boże, według swoich niebiańskich agend, Panie, Ty będziesz to realizował. Boże, Ty wiejesz jak chcesz. Wiemy, że Cię nie zatrzymamy. Wiemy, że nie możemy Cię ukierunkować. Wiemy, że to nie nasza kompetencja. I dlatego przychodzimy do Ciebie, byś spoczął na nas i byś nas poprowadził tak, jak Ty chcesz, poza granice, które do tej pory znamy, poza schematy, do których przywykliśmy, poza formy, w których osiedliśmy. Panie, prosimy, żeby Twój Duch Święty nas poprowadził w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.